Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Jeśli chodzi o siłownię, to tutaj ekspert.
Tak.
Tomasz Olbratowski.
Jest wiele ważnych pytań, na które ludzkość od wieków stara się znaleźć odpowiedź. Kim jesteśmy, czy jesteśmy sami w kosmosie, czy jest coś, prawda? Ale do tych pytań dołączyło kolejne niezwykle ważne. Pewien artykuł w internecie dramatycznie pyta, co się zmieni, gdy zaczniemy dodawać cytrynę do herbaty? Ha, właśnie. Czy powinniśmy zaryzykować i wykonać tak śmiały krok w nieznane, jak dodawanie cytryny do herbaty? Czy stać nas, aby sięgnąć poza horyzont widnokręgu? Czy stamtąd jest powrót? Czy rzucić się w wir ryzykownych eksperymentów z herbatą i cytryną? Jak pokonać obawy przed strachem? Więc przed nami wielka, niewiadoma tajemnica, sekret, coś ukrytego, zagadka, znaki zapytania i trochę strach. Czy wykonać tak śmiały krok w nieznane? Bo gdy dodamy cytrynę do herbaty, to nie wiem, to możemy wyjść poza horyzont zdarzeń, nie wiem, przekroczyć ostatnią granicę, skąd może już nie ma powrotu. A jak herbata po dodaniu cytryny wybuchnie, a? Albo zmieni się w smoka i zeżre nas, albo co gorsza cytrynę, albo zacznie nadawać przemówienia Kaczyńskiego i Tuska, lub z herbaty zmieni się w herbatę z cytryną. Ha. Może jak jeszcze dodasz miód, to stanie się coś jeszcze bardziej spektakularnego, jak odtworzenie Imperium Rzymskiego lub nawet rozstrzygnięcie wojny między Lidlem a Biedronką. Nie znamy odpowiedzi na te pytania, bo jak powiedział jakiś grecki filozof, bodajże Sedes z Bakelitu, nie chodzi o to, by znaleźć odpowiedzi, ale by zadawać pytania, co w waszym imieniu robiłem ja, a wcześniej internet.